Szeryf to ja, wiesz, kto o miasto dba. Na całej wyspie, w każdej chacie ten numer już gra. Dzięki, Nitro, za nominację, to moja brzydka szesnastka. A ja nominuję Guzika, Ezia, Elfa i Roxena. A wy wbijajcie do opisu, tam jest link do zbiórki. Bang!
Ty siedzisz w mojej głowie, chcę poczuć siebie blisko. Będziemy razem dziś tę noc, ty i ja. Zabiorę cię na bal, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię. Ja myślę wciąż o tobie, wiem. Tej nocy coś wydarzy się. I dłużej nie chcę czekać, sercu żal. Po prostu jest mi ciebie brak. Ja myślę wciąż o tobie, la, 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 la. Ty siedzisz w mojej głowie, la, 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 la. Chcę poczuć ciebie blisko, la, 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 la. Będziemy razem dziś tej nocy, ty i ja. Zabiorę cię na balet, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię. Zabiorę cię na balet, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza noc.
Mogę taką na ciebie, czy nie?
Zajadę limuzyną, kupię czerwone
Proszę?
Czekaj, bo ziomek nam łeb naprawia.
wino. Nad ranem powiem ci, że
Dobra, na chillu.
Tam jedna osoba.
Słabo was słyszę, ale muzykę. Jeszcze raz można, to ziomek?
Ten ziomek z U2 tego sobie łeb naprawia jak coś.
No dobra, chill. To pojedziemy powoli.
Siadamy wino i przez sami kwestie. Ostatnie wino to nasze powietrze. Ta noc jak roller coaster będzie trwać. Będziemy razem ty i ja. Jesteś moim aniołem, la, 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 la. Dla ciebie wszystko zrobię, la, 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 la. Dam ci kawałek nieba, la, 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 la. Do szczęścia więcej nie potrzeba Zabiorę cię na bal, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych pań, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię. Zabiorę cię na bal, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych pań, to będzie nasza noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino. Nad ranem powiem ci, że bardzo kocham cię.
Dzień dobry, można prosić o...
Ciebie?